Dzień dobry wszystkim, tu wasza nowa youtuberka Marta. Ostatni raz widzieliśmy się, kiedy byłam przed punkcją. Przychodzę do Was z małym update'em. Punkcja się udała, pacjent ma się już dobrze. Po punkcji było trochę kiepsko, ale to jak zawsze opuchnięty brzuch, bolący brzuch, zaparcia przez 10 dni to jest na porządku dziennym. Plus 4-5 kilo to też jest całkiem naturalny, niestety taki skutek uboczny, jeden z widocznych. <clears throat> Także niektórzy tyją przez żarcie śmieciowe, a niektórzy tyją przez leki. <laughs> Taka jest prawda. Oczywiście nie tylko nie ćwiczę teraz i nie ćwiczyłam w trakcie stymulacji, gdyż stwierdziłam, że tym razem postaram się zminimalizować wszystkie takie, powiedzmy, niesprzyjające czynniki, także wszystko było tak, jak powinno być, pod linijkę. Zaraz będziecie mieli okazję zobaczyć na żywo transfer, gdyż zapytałam, czy mogę nakręcić kilka ujęć <laughs> i pozwolili mi lekarze cały transfer nakręcić, także zobaczycie jamę macicy z obrazu USG oczywiście <laughs> i taką wielką, długą szpilę, którą wprowadzane są zarodki tam na samym końcu. Takie dwa punkciki, ledwo widoczne gołym okiem, to będą te moje dwa zarodki. Zarodki przetransferowane zostały mi w czwartej dobie, także to było stadium moruli. Upierali się na czwartą dobę. Mogłam dostać też w piątej dobie blastocystę, ale stwierdzili, że lepiej będzie, jeśli dostanę zarodki czterodniowe. Także zapraszam Was do obejrzenia krótkiej relacji z kliniki, z transferu.
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean, filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go.
Jak mogliście widzieć, zarodki siedziały już na swoim miejscu, czyli w macicy. Przez 2 tygodnie moim zadaniem było nieprzemęczanie się, branie dalej leków, w tym progesteronu, prednisolonu, Leków, które rozrzedzają krew, witamin, magnezu, jeszcze coś miałam. Robiłam tak 2 tygodnie. Od 7 dnia po transferze zaczęłam już oczywiście swój rytuał testów ciążowych 3 razy dziennie. Po kilku dniach stwierdziłam, że nie ma to większego sensu, gdyż te testy są ujemne, czyli negatywne w momencie, kiedy powinny być już dodatnie. Więc już wtedy robiłam chyba jeden dziennie, bo już wiedziałam, że wszystko przepadło. I miałam rację, w poniedziałek pojechałam na badanie krwi, żeby dowiedzieć się oficjalnie, że in vitro się nie udało. Kolejny transfer nieudany. Będzie trzeba teraz czekać, aż organizm dojdzie do siebie, hormony się wyrównają, wrócą na swoje miejsce i zostaje mi jeszcze jedno in vitro, także nerwówka rośnie, stres rośnie, presja rośnie. Tym razem zamroziliśmy zarodki. Mamy 6 zarodków zamrożonych, ale to też no to jest mało i dużo. 6 zarodków, tak jak mówiłam, zostało zamrożonych, ale to też nie jest taka optymistyczna wizja, gdyż po rozmrożeniu może okazać się, że został tylko jeden zarodek lub dwa na przykład. Już miałam tak raz, że było bardzo dużo zarodków zamrożonych, a po rozmrożeniu okazało się, że one nie przeżyły, przestały się rozwijać, nie rokują, dlatego nie mogą zostać na przykład przetransferowane. Jestem bardzo ciekawa, muszę jeszcze zadzwonić do kasy chorych, ile mam czasu na wykonanie ostatniej bezpłatnej stymulacji in vitro i później trzeba będzie podjąć męską decyzję, czy robimy to dalej za własne pieniądze, czy odpuszczamy. Przy ostatniej procedurze czułam się bardzo dobrze. Nie miałam jakoś tam za dużo stresów takich związanych z pracą, gdyż nie pracowałam. No, w lutym miałam takie zastępstwo. Mogłam się odnaleźć w nowej roli jako pracownik przedszkola. <laughs> Przedszkolanka, pani z przedszkola, to nie jest takie przedszkole pełnowymiarowe. Jedna pani wychowawczyni, pani opiekunka zachorowała i poprosiła mnie, czy zgodziłabym się po prostu przejąć jej godziny. I spełnił się mój największy <laughs> koszmar, czyli pracy w przedszkolu. Ale no nie powiem, też było dla mnie to dosyć nowe doświadczenie. No co ja poradzę, że dzieci mnie uwielbiają. <laughs> Nie sądziłam, że ktoś mnie poprosi o tak po prostu niewyobrażalną rzecz. No ale wszyscy żyjemy, mamy się dobrze, mało guzów, także wszystko do przodu. Wracając do in vitro, prawdopodobnie w marcu czeka mnie mrożony transfer, jeśli będzie wszystko dobrze, jeśli wszystkie terminy będą się zgadzać. Podejdę do mrożonego transferu i jeśli on nie wyjdzie, być może zrobię jeszcze tą ostatnią procedurę. Być może <laughs> mówię o tym, bo nie powiem, przeszło mi przez myśl ostatnim razem, że po prostu ile można, że to już ostatni raz, że już nie będę po prostu sobie tego robić, mojemu organizmowi. Już nie mówię o tych dodatkowych kilogramach, bo to zejdzie, jak przyszło, to zejdzie, ale po prostu te zaparcia, ten ból brzucha po operacji, no to jest naprawdę męczące. I dla mnie, jako dla instruktora fitness, chciałabym po prostu zachować tą sprawność fizyczną, a nie mogę po prostu pozwolić sobie teraz na regularne takie treningi, jakie miałam kiedyś. Rygorystycznej diety też nie chcę wprowadzać, gdyż nie chcę po prostu, żeby mój organizm miał jakiś dodatkowy stres z tego powodu. I jestem dalej w takim zawieszeniu. To właśnie było w tym wszystkim najgorsze przy in vitro. Tamtym razem tak samo, jak już trzeci, czwarty raz się nie udało, to był taki cały czas stan zawieszenia. Już wolałabym po prostu na przykład być w tej sytuacji, że wykorzystałam wszystkie procedury, nie udało się, nie będę mieć dzieci, wiem, na czym stoję, idę dalej. A teraz znowu nie wiadomo. To jest też, muszę przyznać, psychicznie trochę ciężka sprawa. Ale już bliżej niż dalej. Jeden etap będzie na pewno zakończony, co dalej to zobaczymy. Szkoda, że się nie udało, bo miałam takie pozytywne przeczucie. Wydawało mi się, że dużo lepiej się czuję, że wszystko będzie dobrze, że może tym razem się uda, no ale nie ma łatwo. W moim przypadku nie jest łatwo ze wszystkim. Ale nie to, żebym teraz nie miała cierpliwości. Nie, nie, nie. Mam cierpliwość.
Tak, ogromną.
Wbijajcie mi jeszcze te noże w plecy. Ja tylko wstanę, podniosę się silniejsza. Jeśli robicie in vitro, pamiętajcie, że będzie Was to in vitro gniatać do podłogi. Będą Wam wbijać takie miecze w plecy. Będzie Wam przykro, będziecie płakać, będziecie krzyczeć, będziecie zwijać z bólu, ale jeśli się uda, to będzie warto.
Nie przejmujcie się, dalej do przodu. W Polsce jest tak, wiem, że musicie dużo więcej poświęcić, jeśli chodzi o finanse, niż tutaj. Dlatego życzyłabym sobie też, żeby trochę inaczej ta sytuacja wyglądała w Polsce. Ale jeśli macie możliwość, przyjeżdżajcie do Niemiec. Wystarczy mieć pracę na etat, żeby być ubezpieczonym i żeby otrzymać dofinansowanie. Z każdym rokiem to się zmienia, może się zmienić, może być tak, że już nie będzie tych trzech procedur za darmo, ale póki co jeszcze jest, także przemyślcie sobie te sprawy. Przejdźmy teraz do holu. Holu na poprawę humoru. Na pierwszy rzut sukienka urodzinowa. <laughs> Zbliżają się moje i Adasia urodziny, tak, bo urodziłam sobie Adasia w urodziny. Także będziemy świętować tego samego dnia. Sukienka z tyłu na suwak, tutaj z takim pasem, lekko odsłaniająca plecy z długimi rękawami. Jako że bardzo rzadko chodzę w sukienkach, stwierdziłam, że a co tam, poprawię sobie humor, może w nią wejdę do tego czasu. Daj drugą też. Łupy primarkowe, czyli badziewie z Primarka. <laughs> Żartuję. No zobaczcie, jakie to jest słodkie. Dwie piękne, słodkie torebuncie. Adaś tu się dobija jakimś patykiem. <laughs> Takie. Zmieszczą tylko portfel i kartę płatniczą. Niewiele więcej tam wejdzie. No, dowód rejestracyjny do auta ewentualnie. I to by było na tyle. Paczuszka różowa. Co to może oznaczać? Co jest w środku? Pokaż, kotku, co masz w środku? Co to może być? Hej, Kylie!
Jak ty dziecka mówisz, to tak.
Hej, Kylie! Kylie Jenner. Przysłała mi taką, wiecie, paczkę PR-ową. <laughs> Żartuję oczywiście. Zabuliłam za wszystko z własnej kieszeni. Kylie wysłała tutaj ładnie zapakowaną paczkę. Szczerze mówiąc, myślałam, że tam trochę więcej tej folii bąbelkowej będzie.
Nie pijaj tego!
Cii. Czemu?
Nie!
To mnie relaksuje.
Nie rób tego! To jest folia od Kylie. Z firmy!
Ach.
I tutaj oto takie skarby. Pomadki matowe. Numer 700. Taka naturalna nude. 339. Wish you were here. Taka bardziej różowa. I 601 Ginger Matte. A ta jaka to była? Bare Matte. I kredka. Kredka do ust. Też taki troszeczkę ciemniejszy odcień, ale a la nude powiedzmy. I jeszcze na szybko te kolory, pozwólcie, że Wam pokażę. No śliczny. Widać coś w ogóle?
No tak, widać, na to ostrość złapało.
Co złapało?
Ostrość.
Taka pomadka. I ostatnia. Tak. Czyż nie jest piękna? Także mój humor został poprawiony. <laughs> Żartuję. Nie da się takimi materialnymi rzeczami niestety naprawić złamanego serca. No, trochę się da, ale... No dobrze, to było na tyle, moi drodzy. Oczekujcie kolejnego pasjonującego filmiku. Wiktoria jest ze mną, także będzie mnie piłować, żeby <laughs> nagrywała częściej. Bo ostatnio po prostu miałam przesyt YouTube'em. Jeszcze mąż ogląda YouTube'a bardzo często i po prostu jak już słyszę tych twórców, te filmiki, to po prostu nawet ja nie mam ochoty już na tego YouTube'a zaglądać, ale wiem, że mam sporo do nadrobienia. Czasem nawet nie zostawiam komentarza, tylko lajkuję filmiki i oglądam i dalej po prostu. Ale wracam. Wracam ze zdwojoną siłą. Do następnego razu. Ciao!